Firma DND Project organizuje kongresy oraz konferencje w zakresie nie tylko ochrony przeciwpożarowej, ale również niskie prądy, zabezpieczenia i instalacje niskoprądowe, zintegrowane systemy zarządzania obiektami, instalacje elektryczne i automatyka w obiektach budowlanych, inżynieria dla energetyki i przemysłu, projektowanie i odbiory garaży i parkingów podziemnych, sterowanie systemami bezpieczeństwa, szpitale 2014-2020, systemy zarządzania, planowanie, projektowanie, rozbudowa i modernizacja szpitali, użyteczność publiczna i budynki wysokościowe, nowoczesne technologie w projektowaniu, realizacji i odbiorach przestrzeni publicznych, izolacje i akustyka w projektowaniu i wykonawstwie obiektów, odbiory obiektów przemysłowych, technologie i problemy techniczno-prawne w projektowaniu, wykonywaniu i odbiorach obiektów przemysłowych oraz magazynowych, odbiory obiektów budowlanych, technologie i problemy techniczno-prawne w projektowaniu, wykonywaniu i odbiorach obiektów budowlanych i użyteczności publicznej, wentylacja i klimatyzacja w nowoczesnych budynkach, konstrukcje budowlane, dachy i fasady. To wszystko jest naszą specjalizacją.